Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj FIFA 19 i walka o FUT Champions i jej zrobiło wyjątek. I w ten weekend możemy grać FIFA 19. Za to też dostaniemy pewnie paczki z totsami i tak dalej, więc naprawdę może się dziać tutaj ciekawie. Tutaj, jak sami widzicie, mamy 70. miejsce w ostatniej lidze weekendowej w FIFA 20, więc do tej pory w ostatniej tej lidze jesteśmy w tym rankingu, więc naprawdę piękna historia. Od września do teraz, więc sporo czasu tutaj nasz nick widniał. Natomiast tak samo jesteśmy, jeżeli chodzi o ranking miesięczny. No i będziemy starali się tutaj to wszystko obronić. Chyba w rankingu miesięcznym byłem na 40 którymś miejscu, jak dobrze pamiętam. Tak jest, 43 miejsce. No i teraz wypadałoby to obronić. No i sami zobaczcie, jakim składem powalczymy o top 100. A oto nasz składzik. Tym składem, właśnie nie do końca tym składzikiem, bo chyba zamiast Havertza był ktoś inny. Wydaje mi się, że prawdopodobnie był to Sokrates. Grał w tym naszym składziku. No i no wygląda fenomenalnie. Naprawdę tutaj Da Costa, Mendy na bokach obrony, Maldini, Van Dijk, Tots na środku obrony. Tots, Cristiano Ronaldo na ataku. Tutaj jeżeli chodzi, jest Neymarito, no ale najważniejsza postać tego składu, Tata. I czy będzie tata, tata gol? Oby tak się działo przez ten weekend. 692 spotkania, Ronaldo Nazario, oj, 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 to była piękna historia. No i powiem Wam teraz, jak tak patrzyłem, to takiego Totsa Ronaldo, jak kupowałem za 5,5 miliona, praktycznie nie ma na rynku, ponad 7 milionów. W przypadku Neymara była sytuacja podobna. Też jest tylko jeden za praktycznie maksa. My kupowaliśmy go za 4 miliony i to właśnie jeszcze oczywiście po, Boże, to było pewnie w lipcu, w sierpniu, na takiej zasadzie to działało, na ławce rezerwowych. Ikony tego klubu, Jan Szpaderski i oczywiście Josh Maja. Z tymi zawodnikami wbijaliśmy, słuchajcie, top 100 w zeszłej FIFA, no i mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. Ten składzik wygląda kozacko. Też pytanie do Was, czy widzicie jeszcze jakieś zmiany? Czy moglibyśmy coś jeszcze tutaj ulepszyć? Dajcie mi koniecznie znać. My, słuchajcie, na streamkach gramy cały czas i FIFA 19, i FIFA 20 w ten weekend. Dzisiaj stream będzie pewnie w okolicach 11:00, bo odcinek będę kończył około 4 rano. Także docencie łapką w górę chociaż. Będzie mi naprawdę miło. No i będziemy grali pewnie w 20 z rana, w 19 wieczorkiem. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Jestem dobrej myśli, jeżeli chodzi o 19. Był specjalny obóz przygotowawczy na streamach. Kto widział, to tam troszkę potrenowaliśmy. No i trochę tych schematów złapaliśmy, przypomnieliśmy sobie. No ale jak to będzie wyglądało w FUT Champions? Zapraszam Was na relację.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
No to zacznijmy od samego początku. Składzik naszego pierwszego rywala. No, Wyglądało to naprawdę kiepsko. Cały złoty skład i Borja Iglesias i to było tyle. No ale już na samym początku pierwsza akcja, wrzutka z rzutu rożnego, Ronaldo strzela bramkę i rywal rage quituje z tego meczu. No i to było już drugie zwycięstwo, pierwszego meczu nie mamy nagranego, ale też był rage quit po pierwszej bramce w składzie kolejnego rywala. Też nie wygląda jakoś oszałamiająco, zwykłe karty Deulofeu Man of the Match, co to było? Ale my mamy za to Ronaldo Nazario, który daje nam brameczkę na 1-0. Nasz rywal też wpuścił tutaj Cristiano, Boże Cristiano, oczywiście Ronaldo Nazario za Adama Traore. Natomiast potem dostał czerwoną kartkę, no i sędzia był tutaj bezwzględny, no a rywal oczywiście opuścił meczyk i trzy mecze, trzy rage quity, czwarty mecz, oj, tu się zaczęły problemy, skład rywala niesamowity, Maradona 98, Toty Messi, Toty De Bruyne, ale my trochę krokecików, piękne podanie do Neymara i 1-0 dla naszej drużyny. Potem kolejna akcja, rywal strzela, kapitalne wyrównanie, ale tutaj po dużym błędzie w mojej obronie, muszę sam przyznać, zrobiłem spory błąd w defensywie, źle się pozmieniałem, no i niestety. I pamiętacie rzut wolny a la Jutandej? Zobaczcie sami, jak to wszystko wyglądało. Rzut wolny a la Jutandej. To jest po prostu niesamowite, nie? Że to tak wchodziło w tym zeszłym roku, aż mi się to przypomniało. I teraz zobaczcie, było 2-1 i kolejny rzut rożny chwilę później. I co robi Neymar? 3-1. Po takich dwóch bramkach mi by siadła psycha, ja bym chyba wyszedł. Natomiast nasz rywal walczył dalej, walczył dalej do końca. Natomiast to my mieliśmy kolejną sytuację. Cristiano Ronaldo zagrywa do Neymara, bramka na 4-1. No i w tym momencie już nic złego nam nie mogło się tutaj przytrafić. Liczyłem, że już ten rywal wyjdzie. Zacząłem trochę grać psychologicznie, no ale potem piąta brameczka, też dosyć klasyczna akcja, jeżeli dobrze pamiętacie, wrzutka na woleja i brameczka, tutaj było 5-1, tutaj jeszcze Messi na 5-2 z prawej nogi, źle się rzuciłem bramkarzem, tutaj ten bramkarz chodzi bardzo szybko na linii, zupełnie inaczej niż w 20, no i źle to wykorzystałem. Natomiast w 88 minucie Ronaldo, Nazario, De Lima, tata, tata, gol i to jest 6-2, no i taką bramką. Wow, możemy śmiało powiedzieć, że walczymy o najwyższe cele. I ten meczek oczywiście wygrywamy i tym samym bilans na ten moment mamy 4-0. A jeżeli chodzi o skład kolejnego rywala, zobaczcie sami, tutaj z każdym kolejnym meczem działy się niesamowite cuda. Czy można mieć lepszy skład? Toty, Mbappé, Eusebio i to wszystko, najlepsze karty, ale my zaczynamy pięknym krokiecikiem Neymara i obejmujemy prowadzenie na 1-0. Potem kolejna akcja, Tata wyprowadza piłkę świetnie do Cristiano Ronaldo, a Tots Ronaldo strzela z wielkim spokojem na 2-0. No i tutaj rzut rożny a la Jutandej, a jeżeli mamy rzut rożny a la Jutandej, to mamy 3-0. I powiem wam, że byłem w szoku, że nasz rywal nie wychodził z tego meczu. Tym bardziej, że to była FIFA, wiecie, 19, 30 minuta, ale jak widać rozkręcił się, bo tutaj już było 3-1. W 50 minucie zaraz Reus Do pustej bramki na 3-2, ale na szczęście to była ostatnia bramka i wygraliśmy ten mecz i było już 5-0. Tutaj skład kolejnego rywala. No i też wygląda kozacko. No już potem po trzech pierwszych meczach wszystkie strzały, wszystkie składy wyglądały niesamowicie, a strzał taty? Niesamowicie. Nazario naprawdę to, co robił, to piękna historia. Naprawdę te akcje są szybsze, są atrakcyjniejsze, jeżeli chodzi o FIFA 19. To trzeba przyznać. Natomiast tak po głębszym zastanowieniu, no to ta FIFA, zobaczcie, jak są te krokiety, nie krokiety, to nie wiem, czy do końca, czy to miało taki sens, jaki mieć powinno. Natomiast tutaj kolejna piękna akcja, bramkarzem mi się odsuwa, strzelamy na 3-0 w 28 minucie. No i to będzie, słuchajcie, Rage Quit, który da nam, słuchajcie, bilans w tym momencie 6-0. Także tutaj wygrywamy dosyć błyskawicznie te meczyki, ranga wbita jest. No i teraz kolejny skład rywala, no i ten Ibrahimowicz, pamiętacie Ibrahimowicza? Czy to flashbacka, czy tego Totsa, niesamowita karta, niesamowity jest ten Ibrahimowicz. No a tutaj niesamowity nasz błąd, trochę odbijanek, no i tracimy beznadziejnego gola, no ale w pełni biorę na siebie, to był absolutnie mój błąd. Natomiast szybko tutaj tata zagrywa do Havertza, no i Tots Havertz, jego lewa noga, o mamo, co to była za karta, właściwie nadal jest, bo ten Tots Havertza naprawdę jest przekocurem, no i daje nam tutaj wyrównanie. No ale mamy rzut wolny, a właściwie rzut rożny, a la Jutandej. A jak jest rzut rożny a la Jutandej, to jest róg, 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 gol, gol, gol. I właśnie w ten sposób, jak za dawnych lat, jak za dawnych czasów, kolejna bramka w ten sposób strzelona. No i Neymar. El Tornado i 3-1 i to będzie Rage Quit na 7-0. No, fenomenalnie tutaj zakończony ten mecz, wisienka na torcie zrobiona. Ósmy mecz, słuchajcie, też wygraliśmy. Bez historii, szybkie zwycięstwo, natomiast zobaczcie. Przy bilansie 9-0 dostajemy taki skład. Najlepszy możliwy skład. Nie da się mieć lepszego. Tots Mbappé, Tots Neymar, Tots Ronaldo, Eusebio, Mateusy, Gullity, Van Dijki, wszystko. Ale mamy rzut wolny ale Jutandej. To też pamiętacie? No i jest 1-0, ale jeżeli chodzi o ten rzut wolny ale Jutandej, to nie oszukujmy się, to działa i w tej FIFA, działało 2 lata temu, i 3 lata temu, i 5 lat temu. Tak naprawdę ten rzut wolny nadal jest skuteczny. Kolejna akcja, Ronaldo zagrywa do Havertza i 2-0. Matko Boska, co to była za akcja? No i ta lewa noga Havertza, Jezus Maria. Kai Havertz, oby miał Totsa w 20. Naprawdę potrzebujemy tego, ale już tych trochę informów zebrał, więc myślę, że Havertz też będzie miał Totsika w tej edycji FIFA. Tutaj nasz rywal. Zobaczcie sami, co on tutaj gra. Naprawdę przy bilansie 9-0 dał nam totalnego kocura. Niesamowite umiejętności miał ten rywal. No i zasłużony gol w pełni. No i ten gol też na pewno powiedział jedno, to nie będzie łatwe spotkanie. Natomiast kick-off glitch, krokiet równa się 3-1. No i tutaj zaczęliśmy już grać trochę psychologicznie z rywalem.
Nazario zagrywa do Cristiano Ronaldo. Duży spokój, opanowanie i 4-1. No i myślałem, że w tej 30 minucie no wyjdzie nasz przeciwnik, ale jednak nie. Walczył, walczył i krokiet teraz ze strony Gullita i mamy bramkę na 4-2. Ło, panie, no to sprawiło, że tylko się i wyłącznie nasz rywal rozkręcił, bo chwila później bramka do szatni na 4-3. 45 minut fifowych, 7 bramek aż padły. Jeszcze bramka do szatni, nie ukrywam, tutaj moje morale spadły drastycznie, ale pierwsza akcja po wznowieniu gry, kick-off glitch i brameczka na 6, na 5-3, przepraszam, a tutaj słynny rzut rożny ala Jutandej zakończony bramką. No i tutaj trochę odetchnąłem, 3 bramki przewagi z takim przeciwnikiem, no to już jest spora, spora zaliczka. Kolejna klepunia Cristiano Ronaldo i jak on to rozwiąże, a właśnie w taki sposób. 7-3, 10. bramka w 60. minucie. Totalnie tutaj ucieszany rywal, ale spokojnie, to jeszcze nie jest koniec. 4-8 po tej bramce. 4-7, przepraszam. Natomiast ja już wyprzedzam fakty, bo Cristiano dobija po kick-off glitchu na 8-4. 66. minuta, 12 bramek w meczu. Przy bilansie 9-0, mecz na 10-0, 12 bramek. I teraz piękna historia. Wchodzi Maja, Josh Maja, z którym wbijaliśmy top 100 w poprzedniej FIFA. Teraz Josh Maja na boisku. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę dla Mai, jako hołd dla wielkiego Josha, dla karty, która jest absolutnym fenomenem. No i zobaczcie sami, tutaj jeszcze 83 minuta. Maja pojawił się, słuchajcie, na boisku. Nasz rywal miał tutaj rzut wolny ala Jutandej, no i strzela na 5-8. No po tym się zdenerwowałem, że DH puścił aż 5 bramek. No i na boisku pojawił się kto? Janek Szpaderski, proszę Państwa, więc kolejna ikona w tym składzie. I 10-0 wbijamy ze Szpaderskim i z Mają. Chyba że stanie się coś dziwnego. Miejmy nadzieję, że nie. Zobaczmy, jaka była kontynuacja. De Gea pożegnany brawami, Szpaderski przywitany jeszcze bardziej. Tutaj Maja jeszcze miał okazję nawet do strzelenia bramki, ale niestety tutaj tego się nie udało. Ostatecznie udało nam się wygrać ten meczyk. No i zobaczcie sami, bilans 10-0 po pierwszym dniu. Jak będzie w kolejnych? Obserwujcie koniecznie transmisję live. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Wspaniała historia, 10-0 bilans. Tego bym się nie spodziewał. No i robi się naprawdę ciekawie. Wydaje mi się, że w okolicach 25 wygranych trzeba zrobić, żeby być w top 100. Natomiast czy my to zrobimy? Miejmy nadzieję, że tak. Duży krok został poczyniony ku temu, aby w tym top 100 nadal być, nadal się znaleźć, no i dostać niesamowite paczki, niesamowite nagrody. Także, moi drodzy, w tym momencie też trwa streamek od 11:00. Wbijajcie, no a my na odcinku widzimy się jak zwykle. Jeżeli chodzi o weekendy, 10:15. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, miłego dnia. Na razie.